Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poopowiadam o czymś, co każda rodzina powinna posiadać u siebie, a mianowicie o... Co to jest, moi drodzy? No torba. Kudlinski zwariował, kolejną torbę nam pokazuje i zaraz zaczynam jakieś rzeczy z niej wywalać. No tak, moi drodzy, pokażę Wam dzisiaj bardzo ciekawą rzecz, którą powinniście mieć u siebie i powinniście ją przygotować względem tego, co jest Wam potrzebne. Jak już widzieliście po tym znaku, można się domyśleć, że to jest naprawdę taka olbrzymia apteczka na wypasie. I pewnie od razu, co tyle leków tam ma? To dopiero zdrowe życie. Nie, tam nie ma samych leków, moi drodzy. To, co się znajduje wewnątrz, może uratować życie. A co się tam znajduje, zaraz Wam wszystkim pokażę. Ale kilka jeszcze dodatkowych słów odnośnie tego, jak taka olbrzymia rodzinna apteczka powinna wyglądać. Po pierwsze, najlepiej, żeby nie rzucała się jakoś specjalnie w oczy, więc jeśli macie zamiar kupić czerwoną, lepiej sobie odpuśćcie, bo jak będzie sytuacja krytyczna i ktoś zobaczy, że maszerujecie z taką czerwoną torbą, to pierwsze, co się stanie, to ją Wam właśnie mogą ukraść. Więc niech będzie w takim kolorze ciemnym, raczej nie rzucającym się w oczy. Owszem, tutaj jest znak, który powiedzmy charakteryzuje głównie torby medyczne, ale jak sami widzicie, jest ona ciemna. Nie rzuca się w oczy i łatwo ją pomylić z zwykłą torbą z jakimiś tam ciuchami. Co jest wewnątrz? Ja mam to podzielone na kilka różnych części. Zresztą tego typu torby, jak byście kupili torbę medyczną, one są dość sprytnie wykonane wewnątrz. Nie zdziwcie się, jak zaraz to wybuchnie, jeśli chodzi o ilość rzeczy, bo tutaj naprawdę napchałem wszystko, co jest potrzebne, aby móc funkcjonować. A więc zobaczcie, moi drodzy, co się tutaj znajduje. Macie odpowiednie komory tu. Tutaj pod tym wszystkim też są odpowiednie komory, ale zaraz do nich dojdziemy. Najistotniejsze, jeśli chodzi o torbę medyczną, to jest to, aby móc w razie urazu wspomóc osobę. Czyli musimy mieć różnego rodzaju bandaże, plastry, nożyce oczywiście, rękawiczki, takie, które pozwolą nam elementy zabezpieczyć naszego rannego w razie sytuacji krytycznej. Dodatkowo, e, oprócz tego, bo to jest esencja, warto jest pomyśleć o lekach, które przyjmujemy lub będą potrzebne przez jakiś dłuższy okres, jeśli będziemy musieli gdzieś się ewakuować. Musimy zapewnić rodzinnie, naszym członkom naszej rodziny, szczególnie osobom starszym, to, że będą mieli dostęp do lekarstw, do specyfików, które na co dzień przyjmują, tak aby mogli normalnie przetrwać i funkcjonować.
Przejdźmy do tego. Jak sami widzicie, ja jeszcze tutaj tak ekstremalnie podszedłem do tego, jakby były jakieś problemy. Mam tutaj dwa skafandry, które nie przypuszczają nawet pyłek, był, pył, pyłu e, po wybuchu. Generalnie one są jednorazowe, ale generalnie nie przepuszczą do skóry lub do ciuchów. Wiadomo, promieniowanie promieniowaniem przejdzie przez to, ale nie będziemy mieli bezpośredniego kontaktu i po takim jednorazowym użytku można je po prostu użyć i uży- wyrzucić, a nasze ciuchy, które mamy na sobie, nie zostaną w żaden sposób bezpośrednio pokryte jakimś pyłem, na przykład, który może nam zaszkodzić. Co się dalej tutaj znajduje, moi drodzy? Ważne jest, żeby też mieć jakieś maseczki. Te maski są F F P trzy, czyli też chronią przed przenikalnością pyłu. Pyłu różnego rodzaju, różne sytuacje mogą być. Generalnie to jest minimum, jakie polecam, aby mieć w apteczce takiej podręcznej. Najlepiej niech będzie ich trochę więcej dla każdego członka rodziny lub ewentualnie osób, które mogą wymagać Waszej pomocy. Dodatkowo, nie wiadomo w jakiej sytuacji będziemy, dobrze jest mieć tego typu filtr na wodę razem z butelką, który pozwoli nam na wykorzystanie jakiejś wody w strumyczku lub ewentualnie w jakimś e, miejscu, którego do pewności nie jesteśmy w stu procentach pewni. E, co dalej tutaj mam? Jak widzicie, te apteczki zostały tak sprytnie zrobione, że mają odpowiednie takie jakby piórniki, można tak powiedzieć. No nie, no, są po prostu takie specjalne pojemniki pozwalające na segregację różnego rodzaju leków, jakie są potrzebne. Tutaj na przykład są leki na różnego rodzaju problemy gastryczne, rozkurczowe, różnego rodzaju ziołowe. Tutaj są też jakieś eliksiry na alkoholu, przynajmniej ja mam takie. Dodatkowo to jeszcze było miejsce, to wrzuciłem wodę utlenioną, która też się przyda przy różnego rodzaju sytuacjach, jeśli trzeba będzie jej użyć. Tu są głównie leki przeciwzapalne plus witaminy. Tutaj są dalej różnego rodzaju leki przeciwzapalne, jakieś krople do nosa, w zależności od tego. Tutaj są różnego rodzaju leki. To akurat wyciągnąłem z mojego plecaka ucieczkowego. To są głównie leki, które stosuje moja mama. A wiecie, że razem mieszkamy, więc to zawsze muszę też myśleć o niej i tego typu leki mieć dla niej w razie W. Dodatkowo tutaj różnego rodzaju kremy i maście na różnego rodzaju problemy skórne. Dodatkowo jakieś tam e, żele przeciwzapalne lub przeciwbólowe, jakby coś kogoś złapało nagle. Dodatkowo też warto mieć różnego rodzaju chusteczki jednorazowe, na przykład takie mokre, albo takie, które już Wam wcześniej pokazywałem, też je mam, żeby nie było, że kiedyś Wam pokazywałem e, Ale ja też je zawsze mam ze sobą. Zobaczcie. No, tak jest, papier toaletowy w kapsułkach. Kilka kropelek wody i mamy gotowe do wykorzystania. To i połączenie na przykład wody utlenionej i mamy od razu coś, co pozwoli nam na przykład przemyć rany, jakbyśmy na przykład skończyło nam się różnego rodzaju e, już konkretne elementy z e, naszej apteczki. Co jeszcze tutaj dalej mam? Tutaj mam światło chemiczne, no bo nie wiadomo, w jakiej sytuacji będziemy i czy będzie nam to potrzebne, czy nie, więc zawsze mam kilka dodatkowych e, takich świateł chemicznych, które po złamaniu pewnych elementów wewnątrz rozświetlą mi i będziemy mieli przynajmniej przestrzeń w okolicy e, doświetloną, więc to też zawsze mi się znajduje. Dodatkowo mam też wrzucony komplet sztućców jednorazowych lub wielorazowych, w zależności jak chcemy. Mam też, e, jeśli stałoby się, że trzeba będzie dłużej biwakować, mam też, wiecie co to jest? No to jest prysznic przenośny, więc generalnie jeśli ktoś by musiał się gdzieś tam w ekstremalnej sytuacji umyć, no to też mam coś takiego tutaj zapakowane. Oprócz tego, co ja tutaj mam, moi drodzy, mam tutaj różnego rodzaju przekąski, jakaś czekolada, żeby była energia, jakby trzeba było ją spożyć. Jeszcze dodatkowo różnego rodzaju typy plastrów, to akurat są plastry na oparzenia, więc to też warto jest zdywersyfikować i wybierać takie, które rzeczywiście mogą nam się przydać. Przejdźmy dalej. Ja to sobie później zapakuję, ale już nie będziemy tego przedłużać. W torbie takiej też warto by było mieć jakąś krótkofalówkę. No to jest akurat krótkofalówka P M R, która działa na X kanałach, bo na ośmiu, o ile dobrze pamiętam, albo szesnastu, nie pamiętam jaki to jest model. Generalnie jeśli trzeba będzie się komunikować, nie będzie nam działać już telefonia komórkowa, możemy użyć tego, żeby się z kimś skontaktować i na przykład szukać pomocy. Dodatkowo urazowo warto mieć jakiś kompres. Ten akurat jest zimny, błyskawiczny. Wystarczy też tutaj wcisnąć w odpowiednich miejscach i to nam się zmieni w taką bryłkę a la lodu, która przy przyłożeniu może posłużyć w ukojeniu bólu. Warto też pomyśleć o tym, żeby mieć tabletki do oczyszczania wody. Mamy filtr, wiadomo, filtr nam wyczyści, ale to nam bardziej może pomóc niż filtr. Filtr to jedno, to jest drugie. Też warto pomyśleć o różnego rodzaju innych lekach, ale to wiadomo, w zależności od tego, czego używacie lub używa wasza rodzina, pomyślcie o tym, żeby się znalazło właśnie w takiej torbie medycznej domowej. Bo tego wszystkiego do plecaka ucieczkowego nie włożycie, ale jeśli będziecie mieli w jednym miejscu skumulowane wszystkie, powiedzmy, najbardziej istotne medykamenty i elementy do ratowania życia, myślę, że to ułatwi Wam ewentualną ewakuację, no i przetrwanie w trudnej sytuacji.
To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie pomyślicie nad tym, jeśli już nie pomyśleliście, bo możliwe, że macie, jeśli macie takiego rodzaju torby medyczne, podzielcie się, lub bardziej wypasione apteczki. Jestem bardzo ciekawy, jak one u Was wyglądają, co zawierają. Możliwe, że ja powinienem coś tutaj dodać. Czekam na Wasze pomysły w komentarzach. Z chęcią je poczytam. Na dzisiaj to tyle. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.